Redaktor Jankowski. Gościa ogólnie lubię, ale musi zmienić nazwę swojego programu na Jebać biedę. Ostatnim gościem jego programu był doktor Przemysław Witkowski. I doktor nie mylić z lekarzem, bo lekarz przynajmniej dotknie pacjenta, a ten jaśnie szanowny spojrzy z góry z pogardą. I otóż redaktor Jankowski zapytał coś o zwykłych ludziach, o takich jak my, o nas. Takich, co tankują za 5 dyszek, takich, co w sklepie pytają, po ile to? No i zapytał, co tacy zwykli ludzie sobie pomyślą, że pan taki odklejony i w ogóle. Na co pan doktor w całej swojej inteligencji, świetności i zajebistości odpowiada z dumą: A co mnie interesuje, co biedni ludzie myślą? No, kurwa tak. Bo co interesuje wilka, co myśli owca, którą zjada? No ale brawo, brawo, oklaski z salonu, pomruki z kawiarni, gdzie latte kosztuje więcej niż nasz obiad. Brawo. Wiecie, to jest gość, który swój zwykły dzień przeżywa zawsze tak samo. Rano pogardzanie, w południe ignorowanie, wieczorem nabijam się z plebsu. Pewnie Jankowski nie spodziewał się, że zaprosił aż tak wybitnego przedstawiciela elity warszawskiej, co mu obraził 90% widzów, łącznie z panią Krysią z bufetu w Polsacie. Ale moi drodzy, to jest taki typowy przykład na to, że inteligencja niekoniecznie musi iść w parze z wykształceniem. Pan doktor jest tego wybitnym przykładem. I moi kochani, nie łudźcie się, że to jest odosobniony przypadek. Niestety wśród tych naszych warszawskich elit, nawet polskich elit, wiecie, o kim mówię, a także wśród wyborców KO rządzi dokładnie taki sam światopogląd. Powinni zdecydowanie otworzyć nowy program dla elit Jebać biedę plus. A i nie mieszać w to Paczesia, jest niewinny.